Będę z tych oto rzeczy, których tu mam, czyli tej starej dechy i z tej takiej grubszej kantówki, będę robił różne tam dekoracje do domu, więc jak chcecie, to zostańcie i zobaczymy, co się z tego da wykombinować. Ja ogólnie chcę sobie takie porobić dekoracje na stół, typu świeczniki. W sumie nie dla mnie, tylko dla mojej żony, bo jej to już obiecałem dłuższy czas. Ale pokażę wam, jak to będę robił, więc może i wam się przyda, bo już kilka takich rzeczy robiłem. I fajnie to dosyć wygląda, też jak chcecie komuś dać jakiś oryginalny prezent, coś od was, robione przez was, a nie kupione. Bo kupić to łatwo, ale zrobić to już trudniej, ale z drugiej strony jak się zrobi i się komuś da, to wierzcie mi, że i satysfakcja jest większa i jeszcze są osoby, które naprawdę potrafią docenić, że dostało się prezent zrobiony ręcznie. Ja przynajmniej to sobie bardzo cenię, a teraz wam pokażę, co będę robił. Jako pierwsze to będą takie świeczniki proste i do tego właśnie sobie użyję taką kantóweczkę i to będą takie sety w trzech wymiarach, no takie trzy wymiary. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda, w sumie jak to będzie wyglądać. I teraz tak, ogólnie sobie zacznę od pocięcia tego. Będę to ciął piłą, bo te cięcia piłą wychodzą jak dla mnie najładniej. Nic nie będzie podszczerbione i zrobimy tak. Będzie jedna, powiedzmy, ósemka, druga będzie czternastka i trzecia będzie osiemnastka, żeby one tak co te 4 cm sobie rosły. Kilka ich porobię. No i ogólnie chodzi właśnie o taki secik, nie? Trzech sztuk. No i teraz co zrobię, to na pewno przeszlifuję je lekutko, bo to drewno jest takie jeszcze niezbyt fajne. I kolejna sprawa, no to tu na środku trzeba zrobić otwory, żeby wkłady wkładać. Do tego taka otwornica do drewna jest idealna. Ja sobie wycentruję zaraz, odrysuję środek tego i praktycznie na grubość tego trzeba wejść, żeby to było idealne.
A teraz ja sobie wezmę szlifiereczkę i sobie je takim delikatnym papierkiem przeszlifuję, żeby one jeszcze ładnie wyglądały. Ogólnie mam już 3 sztuki zrobione. No. A później wam pokażę, jak to w ogóle wygląda, jak to będzie sobie stało, ale zróbmy trochę tego, bo mam ich więcej jeszcze do zrobienia. A póki co to sobie poszlifuję jeszcze. Dobra, wiecie co, pokażę wam, jak to wygląda. One są już oszlifowane. Oczywiście to nie jest jeszcze koniec, nie, jakby co, ale 3 już takie ładne są. O, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. To nie jest jeszcze koniec. Ja teraz sobie potnę całą tą beleczkę, którą tutaj mam i będę robił jeszcze troszkę ich więcej, bo my ogólnie w domu lubimy często zmieniać style. Tak to wygląda. No, także trochę ich porobiłem. Różne rozmiary, różne formaty. A teraz przejdę do tamtej deski tam i zrobię z tamtej deski trochę świeczników. No dobra, teraz będę musiał się zająć tą deską. Ona fajna jest, bo jest taka gruba. Mega mi się podoba ta deska. I zaraz sobie utnę ją trochę, nie wiem, czy na prosto, czy na okrągło. Zrobię dwie wersje. Jedną zrobię na prosto, a drugą zrobię na okrągło i tak sporo tych otworów, nie? Na te świeczki tutaj. Dobra, zrobimy kilka może wersji jeszcze. Może więcej niż dwie. Dobra, do roboty. No i tak, mam coś takiego. Tu jest taki podłużny. Tu jest drugi taki podłużny, tylko taki nieregularny. Dobra. No i oczywiście wezmę jeszcze, pomaluję ten secik taki. To sobie pomaluję na naturalny dąb. I później zobaczycie już efekt końcowy, już na samym końcu, jak to wszystko wygląda. I dacie znać, czy wam się podoba. A jak wam się podoba, kochani, to zostawiacie mi lajka, suba i przekazujecie innym, żeby kanał się rozwijał. A ja będę wam mega wdzięczny.
Troszkę pracy, ale jak widać, efekt jest.